Siemano, z tej strony Jaboleks jeden trzy jeden jeden i dziś chciałbym zaprosić Was na bardzo wspaniały serwer Survival Frakcje plus S G. E, zacząłem grać na tym serwerze dosłownie pięć minut, lecz już po pierwszych pięciu minutach jest to dla mnie po prostu wspaniały serwer. E, to jest taki spawn, mm, bo to jest, no po co wyposażyć spawn jakiś diamentowy i tak dalej, lepiej taki po prostu klasyczny spawn. I mamy tak warp spawn, e, warp spawn, warp spawn, no to wpisujemy warp spawn. Poczekamy dwie sekundki. I mamy spawn. Tu już jest nieco ładniej. Ym, I tak, mamy skrzynię, mamy miksturkę na szybkość. I tu już, jak widzicie, za chwilę za tą czerwoną linią zaczyna się, tu mamy statek. Ym, ym, I za czerwoną linią jest już P V P. Yy, Na serwerze jest bardzo miła administracja, mili gracze, no co prawda nie wszyscy, bo nie ma takiego serwera, na którym wszyscy gracze by byli ym, zgodni i wszyscy mili. Lecz jest to naprawdę genialny serwer, ja go bardzo polecam, jest tu mnóstwo potworów, lecz naprawdę jest zabawa na całego. Zrobimy boom creepera. Boom! Zapraszam bardzo serdecznie, jest to naprawdę fajny serwer i warto zagrać. Jeszcze szczególnie, gdy teraz wakacje, można no life i dwadzieścia cztery na siedem. Dobra, zapraszam serdecznie, I P podam w opisie, trzymajcie się, cześć!